Uwaga, uwaga! Czy słyszycie ten dziwny dźwięk? Ding dong bing. To nie jest zwykły dzwonek. To magiczny dzwonek, który oznacza, że zaraz usłyszycie najbardziej niesamowitą historię o tacie i córce, którzy odkryli prawdziwy skarb. Ale to nie był zwykły skarb ze złota. To był skarb o wiele, wiele cenniejszy. Chcecie wiedzieć jaki? To słuchajcie uważnie, bo ta przygoda dopiero się zaczyna. Była sobocie rano, kiedy słońce jeszcze leniwie przeciągało się za chmurkami, a ptaszki dopiero zaczynały swój poranny koncert. Zosia, sześcioletnia dziewczynka o kasztanowych włosach i oczach błyszczących jak gwiazdki, wbiegła do kuchni w swojej ulubionej piżamie w jednorożce. Tato, tato, krzyczała podekscytowana. Dzisiaj jest dzień taty. Przygotowałam ci niespodziankę. Tata Tomek, który właśnie przygotowywał kawę i nucił pod nosem, odwrócił się z najpiękniejszym uśmiechem na świecie. Och, moja mała gwiazdko, powiedział, kucając na jej wysokość. A ja też mam dla ciebie niespodziankę. Zosia klasnęła w dłonie ze szczęścia. Ale ja pierwsza! Zawołała i pobiegła do swojego pokoju. Po chwili wróciła, niosąc ostrożnie w rękach kawałek papieru, który wyglądał bardzo, bardzo dziwnie. Papier był żółtawy, jakby bardzo stary, a na jego brzegach widać było małe nadpalone miejsca. Na papierze były namalowane kolorowymi kredkami dziwne znaczki, strzałki i... Czy to był smok? Zosia, to jest przepiękne, powiedział tata, biorąc ostrożnie rysunek. Ale powiedz mi, skąd wziął się ten stary papier? To nie jest zwykły rysunek, tato, szepnęła Zosia tajemniczo. To mapa skarbów. Znalazłam ją wczoraj w starym pudełku na strychu, gdy babunia pozwoliła mi się tam pobawić. Papier sam się pojawił między moimi kredkami. Tata przyjrzał się mapie uważniej. Rzeczywiście wyglądała bardzo staro, a znaczki namalowane kredkami Zosi dziwnie pasowały do czegoś, co już na niej było narysowane bladym atramentem. Widzisz, tato? Zosia pokazała paluszkiem. Tu jest nasz dom, a tu? Tu jest las za ogrodem, a tam, gdzie namalowałam gwiazdkę, to tam ma być skarb. Tata podrapał się w głowę. Las za ich ogrodem rzeczywiście istniał, a mapa wydawała się przedstawiać okolice bardzo dokładnie. A wiesz co, moja mała odkrywczyni? Powiedział z błyskiem wokół. To brzmi jak idealna przygoda na dzień taty. Chcesz wyruszyć na poszukiwanie skarbów?
Zosia podskoczyła z radości tak wysoko, że wydawało się, jakby mogła dolecieć do sufitu. Tak, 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 krzyczała. Ale tato, czy nie boisz się, że może tam być niebezpiecznie? Tata przytulił córkę mocno. Wiesz co, kochanie, gdy tata i córka są razem, nie ma rzeczy, której nie mogliby razem zrobić. Jesteśmy zespołem. Po szybkim śniadaniu, które składało się z tostów z serem i szynką, tata był mistrzem w robieniu tostów, przygotowali się do wyprawy. Zosia włożyła swoje największe buty trekkingowe, które miały różowe sznurówki, a tata przygotował plecak z wodą, kanapkami i latarką, bo nigdy nie wiadomo, prawda? Kiedy dotarli na skraj lasu, Zosia zatrzymała się i spojrzała na wysokie drzewa, aż zaschło jej w ustach. Las wyglądał zupełnie inaczej niż zwykle. Liście szumiały jakąś dziwną melodią, a między drzewami migotało coś, co wyglądało jak malutkie światełka. Tato, czy widzisz te błyszczące rzeczy? Szepnęła Zosia, trzymając mocno rękę taty. Widzę, słonko, odpowiedział tata, ale jego głos też brzmiał trochę zaskoczony. Może to słońce świeci przez liście? Ale oboje wiedzieli, że to nie było zwykłe światło słoneczne. Te światełka tańczyły i zawracały, jakby były żywe. Gdy weszli między drzewa, stało się coś bardzo dziwnego. Mapa w rękach Zosi zaczęła świecić. Najpierw delikatnie, a potem coraz jaśniej, aż znaczki namalowane kredkami zaczęły migotać różnymi kolorami. O rany! Zawołał tata. Zosi, ta mapa jest naprawdę magiczna. Nagle zza wielkiego dębu wyszło coś, co sprawiło, że oboje otworzyli szeroko oczy i usta. To był królik, ale niezwykły królik. Ten miał na sobie maleńki niebieski kapelusz z piórkiem, a w łapce trzymał laskę, która na końcu miała świecącą gwiazdkę. Dzień dobry, podróżnicy, powiedział królik głosem, który brzmiał jak dzwonek. Jestem magister Burek, strażnik magicznego lasu. Widzę, że macie mapę skarbu serc. Zosia schowała się za tatę, ale ciekawość była silniejsza niż strach. Mmm, magicznego lasu? Wyjąkała. A skarb serc to co to?
Magister Burek uśmiechnął się. A czy wiecie, że uśmiechnięty królik to jeden z najsłodszych widoków na świecie? Och, to bardzo wyjątkowy skarb, młoda damo. Ale żeby go znaleźć, musicie przejść przez trzy magiczne próby. Każda próba nauczy was czegoś ważnego o tym, jak bardzo się kochacie. Tata spojrzał na Zosię, a Zosia spojrzała na tatę. Co ty na to, córeczko? Przyjmujemy wyzwanie? Z tobą na końcu świata, tato, odpowiedziała Zosia i wzięła go za rękę. Magister Burek pokiwał głową z zadowoleniem. Wspaniale! Pierwsza próba czeka was przy strumieniu śmiechu. Idźcie ścieżką z niebieskimi kamykami, a znajdziecie go w mgnieniu oka. I rzeczywiście, gdy spojrzeli pod nogi, zobaczyli ścieżkę wyłożoną błyszczącymi niebieskimi kamykami, która prowadziła głębiej w las. Ścieżka z niebieskich kamyków wiła się między drzewami, jak błyszcząca wstążka. Po obu stronach rosły kwiaty w kolorach, których Zosia nigdy wcześniej nie widziała. Były fiołkowe jak zachód słońca, złote jak promienie, a niektóre miały płatki w paski jak tęcza. Tato, spójrz, pokazała Zosia na motyla, który miał skrzydła przezroczyste jak mydlane bańki. Jest piękny, tak piękny jak moja córeczka, odpowiedział tata, całując ją w czubek głowy. Wkrótce usłyszeli dźwięk śmiechu. Ale to nie był zwykły śmiech. Brzmiał jak muzyka, jak dzwoneczki, jak najweselsze z wszystkich dźwięków na świecie. Im bliżej szli, tym głośniejszy stawał się śmiech. I wtedy zobaczyli to. Strumień, którego woda była srebrzysta i przezroczysta, a gdy płynęła, wydawała dźwięki jak śmiech dzieci. Na brzegu strumienia siedziały trzy małe istoty, które wyglądały jak mieszanka jeżyków z wróżkami. Miały kolce, ale też malutkie skrzydełka. Ha, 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 hi, hi, ho, ho, śmiały się istoty. Nowi przyjaciele, ha, ha, witamy przy strumieniu śmiechu. Największa z istot podleciała do nich. Jestem Chichotka, a to moje siostry, Rechota i Gigarella. Żeby przejść przez strumień, musicie nas bardzo rozbawić. Zosia spojrzała na tatę z niepokojem.
Ale tato, ja nie umiem opowiadać dowcipów. Tata przytulił ją mocno. Ale wiesz, co umiesz najlepiej na świecie, Zosi? Być sobą. A gdy jesteś sobą, zawsze mnie rozbawiasz. I wtedy Zosia wpadła na pomysł. Zaczęła naśladować różne zwierzęta. Kwaknęła jak kaczka, zaryczała jak lew. A potem zaczęła pokazywać, jak tata zachowuje się rano przed kawą. Chodził jak zombie i mamrotał coś niezrozumiale. Tata parsknął śmiechem, a potem dołączył do zabawy. Zaczął udawać, jak Zosia próbuje dotrzeć do półki z ciastkami. Stawał na palcach, wyciągał ręce, a w końcu próbował skakać jak kangur. Chichotka, Rechota i Gigarella śmiały się tak bardzo, że przewróciły się do tyłu i turlały po trawie jak małe kulki z kolców. Ha, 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 śmiała się Chichotka. To było najśmieszniejsze przedstawienie, jakie widzieliśmy od stu lat. Przejdziecie przez strumień po tęczowym mostku. I rzeczywiście, nad strumieniem pojawił się most zrobiony z tęczy. Prawdziwej tęczy, która była równie solidna jak zwykły mostek, ale o wiele piękniejsza. Gdy przechodzili po tęczowym mostku, Zosia szepnęła do taty. Tato, czy wiesz, co było najlepsze w tej próbie? Co, słonko? To, że śmialiśmy się razem. Gdy śmiejemy się razem, wszystko jest lepsze. Tata uścisnął jej rękę. Moja mądra córeczka. To jest jedna z największych tajemnic na świecie. Za tęczowym mostkiem ścieżka prowadziła do miejsca, które wyglądało zupełnie inaczej. Było to coś jak dolina, ale góra do góry. Wszystko było odwrócone. Drzewa rosły korzeniami w górę, a liśćmi w dół. Chmury płynęły po ziemi jak mleko, a nad głowami, zamiast nieba, była zieleń trawy. Wow! Zawołała Zosia. To jak? Jak świat postawiony na głowie. Rzeczywiście, powiedział tata, drapiąc się w głowę. A mapa wskazuje, że mamy iść prosto przez środek tej doliny. W środku odwróconej doliny stał ogromny dąb, oczywiście też do góry nogami. A pod nim, albo nad nim, siedział niedźwiedź w czerwonej czapce. Ale to, co było najdziwniejsze, to to, że niedźwiedź płakał wielkimi łzami, które spadały w górę. Bu-hu, łkał niedźwiedź. Jestem miś bojaźliwy i boję się wszystkiego. Boję się ciemności, boję się wysokości, boję się pająków, a nawet boję się własnego cienia. Zosia podbiegła do niedźwiedzia, bo miała wielkie serce i nie mogła patrzeć, jak ktoś płacze.
Nie płacz, misiu. Dlaczego się boisz? Bo jestem sam, szlochał miś bojaźliwy. I gdy jestem sam, wszystko wydaje się straszne. Mam pilnować przejścia przez Dolinę Odwagi, ale sama nazwa mnie przeraża. Tata podszedł bliżej i usiadł obok niedźwiedzia. Wiesz co, misiu? Ja też się czasem boję. Zosia spojrzała na tatę ze zdziwieniem. Naprawdę, tato? Oczywiście, kochanie. Wszyscy się czasem boimy. Ja na przykład boję się, że mogę nie być wystarczająco dobrym tatą dla Zosi. Miś bojaźliwy przestał płakać i spojrzał na tatę wielkimi, brązowymi oczami. Ale jak sobie radzisz ze strachem? Tata wziął Zosię na kolana. Mam sekretną broń przeciwko strachowi. To jest moja córeczka. Gdy jestem z Zosia, czuję się najodważniejszy na świecie. A wiecie dlaczego? Dlaczego? Zapytali jednocześnie Zosia i miś. Bo miłość daje odwagę. Gdy kochasz kogoś tak bardzo, jak ja kocham Zosię, zrobisz wszystko, żeby go ochronić i uszczęśliwić. A wtedy nie ma miejsca na strach. Zosia uściskała tatę mocno. A ja nie boję się niczego, gdy jestem z tatą. Bo wiem, że zawsze mnie obroni. Miś bojaźliwy przestał płakać i zaczął się uśmiechać. To, to znaczy, że gdybym miał kogoś, kogo bardzo kocham, też mógłbym być odważny. Oczywiście, powiedziała Zosia. A my możemy być twoimi przyjaciółmi. I przyjaciele też dodają odwagi, dodał tata. Co powiesz, misiu? Przejdziemy razem przez tę dolinę? Miś bojaźliwy wstał i otrzepał się z liści, które spadały w górę. Tak, razem z wami czuję się jak najodważniejszy niedźwiedź na świecie. I tak we trójkę przeszli przez odwróconą dolinę. Gdy dotarli na drugą stronę, miś wręczył im małą koronę zrobioną z liści. To korona odwagi, powiedział. Noście ją na zmianę i pamiętajcie, prawdziwa odwaga to nie brak strachu, ale robienie tego, co trzeba, mimo że się boimy. Zwłaszcza gdy robimy to dla kogoś, kogo kochamy. Za Doliną Odwagi mapa prowadziła do miejsca, które nazywało się Ogród Wspomnień. Kiedy tam dotarli, zobaczyli coś absolutnie niezwykłego. To był ogród pełen różnego rodzaju luster. Wysokich, niskich, okrągłych, kwadratowych, a nawet takich, które miały kształt serc i gwiazd. Ale to nie były zwykłe lustra. W każdym z nich widać było różne sceny, jakby małe filmiki z przeszłości.
Tato, spójrz, zawołała Zosia, podchodząc do okrągłego lustra w srebrnej ramie. To jest, to jestem ja jako malutka dziewczynka. W lustrze rzeczywiście było widać malutką Zosię z bananem w ręku, a obok niej tata, który się uśmiechał. Tata podszedł do innego lustra i rozśmiał się. A tu jestem ja, jak próbuję uczyć się jazdy na rowerze. Pamiętasz? Byłaś taka uparta, jak się przewracałaś. Zosia podbiegła do taty i zobaczyła w lustrze siebie, trochę młodszą, na małym, różowym rowerku. A tata biegł obok niej, trzymając ją za plecy. Pamiętam, zawołała. I mówiłam wtedy, już nigdy więcej nie będę się uczyć jeździć. Po czym próbowałam znowu. Nagle z krzaków wyszła najpiękniejsza istota, jaką kiedykolwiek widzieli. Wyglądała jak starsza kobieta, ale miała włosy w kolorze wszystkich kolorów tęczy jednocześnie, a jej suknia była usiana małymi gwiazdkami, które naprawdę świeciły. Jestem mistrzyni wspomnień, powiedziała głosem ciepłym jak herbata z miodem. Witajcie w moim ogrodzie. Widzę, że już odkrywacie swoje wspomnienia. To są nasze prawdziwe wspomnienia? Zapytała Zosia. Oczywiście, mała, uśmiechnęła się mistrzyni. Każde wspomnienie, które tworzycie razem, jest cenniejsze niż najdroższa perła. Ale żeby przejść do skarbu serc, musicie znaleźć jedno szczególne lustro. Jakie? Zapytał tata. Lustro, które pokaże wam waszą przyszłość. Ale uwaga, nie pokażę wam jakiejkolwiek przyszłości, ale tylko tę, która stanie się prawdą, jeśli będziecie się kochać tak bardzo, jak się kochacie teraz. Zosia i tata chodzili po ogrodzie, przyglądając się lustrom. Widzieli, jak tata uczył Zosię majsterkować, jak wspólnie jeździli na zawody, jak tata pocieszał Zosię, gdy coś jej nie wychodziło, jak ją wspierał w porażkach i dopingował w sukcesach. I nagle, przy samym końcu ogrodu, znaleźli lustro, które wyglądało inaczej od wszystkich innych. Była to wielka, okrągła tafla w ramie zrobionej z żywych kwiatów, a w środku najpierw nie mogli nic zobaczyć. Może my musimy patrzeć razem? Zapytała Zosia. Oczywiście, kochanie. Stanęli przed lustrem, trzymając się za ręce i nagle w lustrze pojawiły się obrazy. Zobaczyli Zosię jako dorosłą kobietę w białej sukni, a obok niej stał tata, trochę starszy, z siwymi włosami, ale z tym samym ciepłym uśmiechem. To mój ślub, szepnęła Zosia.
A ty nadal będziesz ze mną, tato. Potem obraz się zmienił i zobaczyli tę samą dorosłą Zosię. Ale teraz trzymała w ramionach małe dziecko, a obok niej stał jej tata. Już bardzo siwy, ale nadal uśmiechnięty, a na jego kolanach siedziało drugie małe dziecko. To, to są twoje dzieci, Zosiu, powiedział tata z łzami w oczach. A ja będę ich dziadkiem. Obraz zmienił się jeszcze raz i zobaczyli całą rodzinę siedzącą przy ogromnym stole. Zosię, jej męża, dzieci, babunię, dziadka. A na czele stołu siedział tata Tomek, już bardzo, bardzo stary, ale nadal opowiadający wszystkim jakąś zabawną historię. I będziemy zawsze razem, szepnęła Zosia. Łzy radości spływały jej po policzkach. Mistrzyni wspomnień podeszła do nich i położyła ręce na ich ramionach. Widzieliście najpiękniejszy z wszystkich skarbów, powiedziała. Skarb miłości, która trwa wiecznie. Ale to nie koniec waszej podróży. Teraz czas na skarb serc. Za ogrodem wspomnień mapa prowadziła na szczyt małego wzgórza. Gdy tam dotarli, zobaczyli coś, co zupełnie ich zdumiało. Na szczycie wzgórza rosło drzewo, ale niezwykłe drzewo. To drzewo miało pień w kolorze złota, a jego liście były jak serca, różowe, czerwone, fioletowe i złote. A na każdym liściu sercu było napisane coś innego. Pod drzewem leżała stara, drewniana skrzynka. Czy to jest skarb? Zapytała Zosia, ale jakoś wcale nie była podekscytowana. Skrzynka wyglądała bardzo zwyczajnie. Tata podniósł skrzynkę i otworzył ją. W środku było pusto. Zupełnie pusto. Ale... Ale gdzie jest skarb? Zapytała Zosia, a w jej głosie słychać było rozczarowanie. Nagle pojawił się magister Burek z chichotką. Miś bojaźliwy i mistrzyni wspomnień. Skarb jest tutaj, powiedział magister Burek, wskazując na drzewo. Przeczytajcie, co jest napisane na liściach. Zosia i tata podeszli bliżej do drzewa i zaczęli czytać napisy na liściach sercach. Gdy tata czytał mi bajki przed snem, Gdy Zosia przyszła do taty, bo miała zły sen, gdy razem budowaliśmy zamek z piasku, gdy tata nauczył mnie nie bać się owadów, gdy Zosia powiedziała „kocham cię, tato” pierwszy raz, gdy razem piekliśmy ciasto na urodziny mamy, gdy tata przytulił mnie, gdy płakałam, gdy śmialiśmy się razem do łez. Były tam setki, tysiące takich liści serc, a na każdym z nich był opisany jakiś moment, kiedy tata i Zosia byli razem szczęśliwi. O rany, szepnęła Zosia. To są wszystkie nasze wspólne chwile. To jest skarb serc, powiedziała mistrzyni wspomnień. To wszystkie momenty miłości, które razem przeżyliście. To najcenniejszy skarb na świecie, bo nie można go ukraść, nie może się zepsuć i cały czas rośnie. To jest skarb serc, powiedziała mistrzyni wspomnień. To wszystkie momenty miłości, które razem przeżyliście. To najcenniejszy skarb na świecie, bo nie można go ukraść, nie może się zepsuć i cały czas rośnie. Tata klęknął obok Zosi i przytulił ją mocno. Wiesz co, moja najdroższa córeczko? Ten skarb to nie jest coś, co znaleźliśmy. Ten skarb to my, ty i ja i nasza miłość. Zosia spojrzała na drzewo, potem na pustą skrzynkę, a na końcu na taty. Ale tato, skrzynka jest pusta. Tata uśmiechnął się najpiękniejszym uśmiechem na świecie. Nie, kochanie, ta skrzynka to nasze serca. I one nigdy nie są puste, bo są pełne miłości do siebie. I wtedy stało się coś magicznego. Pusta skrzynka zaczęła świecić ciepłym, złotym światłem, a z drzewa zaczęły opadać nowe liście serca, na których pojawiały się napisy o tym, co właśnie się działo. Gdy znaleźliśmy magiczny las razem, gdy przeszliśmy przez próby trzymając się za ręce, gdy zrozumieliśmy, co to jest prawdziwy skarb. Gdy przyszedł czas powrotu, wszystkie magiczne istoty, które spotkali w lesie, przyszły się z nimi pożegnać. Zapamiętajcie, powiedział magister Burek, magia nie kończy się w magicznym lesie. Magia jest wszędzie, tam, gdzie jest miłość. I pamiętajcie o śmiechu, dodała Chichotka. Śmiech to najlepsza magia na świecie. I o odwadze, zawołał miś bojaźliwy. Miłość daje odwagę na wszystko. I o wspomnieniach, szepnęła mistrzyni wspomnień. Każdy dzień to nowe wspomnienie do skarbnicy. Zosia i tata wrócili do domu, ale coś się zmieniło. Może to była magia, a może to, że spojrzeli na swoje życie innymi oczami. Ale wszystko wyglądało jaśniej, piękniej, cieplej.
Wieczorem, gdy siedzieli razem na kanapie, Zosia przytulona do taty zapytała: Tato, czy to naprawdę się wydarzyło? Czy to był sen? Tata spojrzał na stolik, gdzie leżała mapa. Nie świeciła już, ale znaczki namalowane kredkami nadal były tam. A obok mapy leżała mała gałązka z drzewa skarbu serc, z jednym liściem sercem, na którym było napisane: Najpiękniejszy dzień taty na świecie. Wiesz co, kochanie? Powiedział tata. Nieważne, czy to był sen, czy prawda. Ważne jest to, że był nasz i że zawsze będziemy mieć siebie. Zosia uśmiechnęła się i mocno przytuliła tatę. Tato? Tak, słonko? Chyba wiem, dlaczego nazywa się Skarb Serc. Dlaczego? Bo największy skarb nie jest zakopany w ziemi. Największy skarb jest w naszych sercach. I to są wszyscy ludzie, których kochamy. Tata pocałował córkę w czubek głowy. Moja najmądrzejsza córeczka. Masz rację. I wiesz co? Ten skarb będzie rósł każdego dnia, bo codziennie będziemy tworzyć nowe wspomnienia. Obiecujesz, tato? Obiecuję, moja gwiazdko. Na zawsze i na wieczność. W tym momencie usłyszeli ciepły głos mamy Zosi, wołający z kuchni na kolację. I tak zakończył się najpiękniejszy dzień taty w historii. A gdy Zosia zasypiała tej nocy, śniła o magicznym lesie, o przyjaciołach, których tam spotkała, ale najbardziej o tym, jak bardzo kocha swojego tatę i jak bardzo tata kocha ją. Bo prawdziwa magia to miłość. A najpiękniejszy skarb na świecie to czas spędzony z ludźmi, których kochamy.